Cześć, z tej strony Janusz, witam Was na kanale Bush Brothers. Dawno Was u mnie nie było, a w zasadzie to dawno mnie nie było u Was. W każdym razie miło, że znów się widzimy. Zapraszam Was na survivalową kawę.
Udało mi się, moi drodzy, wypalić taką właśnie misę w kłodzie. Robiłem coś podobnego na kanale Preppers Poland. No i teraz chcę w tej misce zagotować wodę. Zaraz Wam pokażę co i jak. Ale najpierw muszę jeszcze troszeczkę oczyścić tą misę, żeby w mojej wodzie nie pływał węgiel. Kamyczkiem sobie to doskrobię teraz elegancko. Potem przepłuczę to wodą. No i dobra, moi drodzy, słuchajcie, woda jest. Za chwilę ją zagotuję, a na razie naszykuję sobie kawkę. Nasypię co nieco do kuksy. Cukierek. Trochę kawy. A w zasadzie imitacji kawy, bo to kawa rozpuszczalna. Elegancko. Mam zapaloną czołówkę, żeby było widać trochę lepiej to, co robię. Woda już nalana do miski. Kawa przygotowana w kuksie, także pozostało mi tylko włożyć rozgrzane kamienie z ogniska do misy i poczekać, aż woda się zagotuje. Leci pierwszy kamień. Zaraz się będzie działo. Na razie podgrzeję sobie wodę tym jednym, potem jeszcze wrzucę ze dwa kamienie i powinna się zagotować. Dobra. Idę po kolejny kamień. Teraz trochę większy. Wyciągamy te kamienie.
No i zalewamy kawę. O. Teraz jakiś badylek, żeby zamieszać. I kawka survivalowa gotowa. Czas jeszcze sprawdzić, jak ona smakuje. Możliwe, że po takiej właśnie kawie z większą ilością węgla nie wysram się przez najbliższy rok. <laughs> Zobaczmy, jak smakuje. <laughs> Bardzo dobra. Bardzo dobra survivalowa kawa.
A, bardzo pyszna kawa.
Po co to wszystko, spytacie, moi drodzy? Ano po to, że chciałem udowodnić tym niektórym osobom, które robią sobie podśmiechujki z tego, że wiecie, tam dźwigamy kilogramy sprzętu po to tylko, żeby pójść do lasu, zrobić sobie kawusie, strzelić z tego fotkę i potem wrzucić na Bushcraft Polska, wiecie, żeby przybajerzyć. Jak widzicie, taki wypad na survivalową kawusię wcale nie musi być banalny. I myślę, że każdy z nas, lecąc na taką kawusię właśnie, przy okazji utrwala sobie, powtarza, czy uczy się nowych technik survivalowych, czy tam bushcraftowych. Taki sposób gotowania, uzdatniania wody nagrywałem już kiedyś na kanał Preppers Poland, a dzisiaj powtórzyłem sobie to tak dla przyjemności, dla zabawy, bo po prostu chciałem odetchnąć na łonie przyrody. Warto znać taką metodę, bo nie zawsze mamy przy sobie jakiś tam metalowy kubek, menażkę, czy cokolwiek innego ze współczesnych naczyń. Wiecie, wiedza nic nie waży, także warto poszerzać swoje umiejętności. Opowiem Wam jeszcze na szybkości, dlaczego nas tak długo nie było na kanale. Jakiś czas temu byliśmy na Central Europe Knives Exhibition, czyli po prostu stary zlot knives.pl. No i tak, byliśmy na tym zlocie, dzięki naszemu kumplowi Kubie mieliśmy fajny sprzęt do nagrywania, mikrofon, gimbale i tak dalej. No i jak na nas nagraliśmy cacy materiał, mieliśmy parę wywiadów z knife makerami, parę rozmów z uczestnikami, no po prostu fajnie, tak jak na nas było zarąbiście, my byliśmy zadowoleni. Pojechaliśmy po zlocie na ognisko pozlotowe, bawiliśmy się wyśmienicie, wiecie o co chodzi. No i któryś z nas włożył kartę do kamery z tym najlepszym materiałem i zagraliśmy materiał. Rano wstaję do składania filmu, patrzę, co się stało, to powiem wam, że mi skrzydła opadły.
Wkurzyłem się niesamowicie, złapałem doła i po prostu nie było ochoty do nagrywania, no ale już się otrząsnąłem i jestem, nie? <laughs> Słuchajcie, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jak opisałem tą całą sytuację na naszym fanpage'u na Facebooku, to odezwał się do nas jeden z knifemakerów, że możemy po prostu to nadrobić. Nagramy jeszcze raz wywiad, wpadniemy do niego na warsztat, nagramy może coś z procesu produkcji, może zrobimy jakiś wspólny wypad w teren, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Także trzymajcie kciuki, jeśli wszystko dobrze pójdzie, to w styczniu nagramy fajny materiał związany z knife makingiem. Dobra, moi drodzy, zrobiło się ciemno, także spitalam do domu. Będę teraz po ciemku poginał po tych krzaczorach, także nie będzie lekko. Survivalowa kawusia, nie? <laughs> W każdym razie, jeśli podobał Wam się ten krótki odcinek, to zostawcie łapkę w górę, mile widziane komentarze. Zapraszam Was na naszego Facebooka oraz Instagrama. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!